Cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. I cóż moi drodzy, wiem, że dawno nie było odcinka, ja byłem w trakcie przeprowadzki, ale nie będę się usprawiedliwiał, to w sumie nie dlatego, po prostu nie chciało mi się nagrać, Wy, wybaczcie naprawdę. Mm, po prostu nie chciało mi się nagrać. Co się zmieniło? E, grałem troszeczkę mniej, także nie mam tu w ogóle potków. E, ale zobaczcie, co za to mam innego. Mam nieśmiertelkę, którą, o dziwo, o, to jest ta nieśmiertelka, to taka mikstura, która dodaje dwadzieścia pięć punktów właśnie, d-, która dodaje nam dwadzieścia pięć procent życia, którą o dziwo kupiłem za, mm, no nie kosztowała grzybki, nie wydałem żadnych grzybków na to, więc, e, kupiłem ją za monety, więc sobie możemy ją od razu odpalić. I jestem ciekaw teraz, czy, czy ta miksturka zamieniłaby mi tą nieśmiertelkę, no ale wo-, wolę, wolę nie próbować. Wolę nie próbować. Okej, e, mamy tutaj, a w sumie spróbujemy. Nie, nie zamieniło, okej, no to mamy fuzję dwóch eliksirów, które dają, dodają nam życia, także zobaczcie, e, pięćdziesiąt tysięcy życia, także dzisiaj porobimy troszeczkę lochów. E, no i oczywiście pierwsze co to karczma. I cóż moi drodzy, mam dla was, o proszę, na hita zdjąłem ładnie. Mam dla was parę informacji. E, w ogóle jest sto procent awar-, awanturniczości w karczmie, ponieważ nie robiłem zadań. Mm, znaczy nie, że nie robiłem, jest zero, jest siedem minut po dwudziestej czwartej, a o dwudziestej czwartej zadania się resetują, także to mniej więcej dlatego. Okej, no z tobą sobie powinienem poradzić, mam dwa razy więcej życia. E, I generalnie mam dla was informacje, znaczy informacje dla was. Na pewno zauważyliście, że mój kanał osiągnął liczbę, oj, ta miksturka to jest taka świetna dla mnie, że pierścień muszę zmienić, ale zaraz porobimy sobie lochy. Ten chyba kupię. E, na pewno zauważyliście, że mój kanał osiągnął setkę widzów i... Mm, ale nie jestem pewien, czy wy wiecie o jednej bardzo ważnej rzeczy. O, to jest lepsze od mojej. Że ja mam także swój drugi kanał, e, macie go teraz w opisie. Oraz, że dodatkowo, jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy są odcinki lub chcecie po prostu wi-, mieć więcej informacji, to także macie mój fanpage w opisie. Mm, I generalnie ja na drugim kanale jestem bardziej aktywny, bo tam nagrywam więcej serii. Ten kanał jest moim drugim kanałem, jakby, a ten pierwszy, który tutaj jest drugim, whatever, jest moim oficjalnym, także tam jak sobie chcecie poglądać jakieś inne gry niż, e, Shakes and Fidget lub inne serie, które się pojawią na tym kanale, to zachęcam was na ten, zapraszam was na ten drugi. No i okej, co, co możemy sobie zrobić? Lochy oczywiście. Spróbujmy tu. Troszeczkę grzybków, e, się uzbierało. Oj, no z tym sobie chyba nie poradzimy. Okej, myślę, że najpierw powinienem w ogóle zainwestować troszeczkę w, w inteligencję, tak mi się wydaje.
Oczywiście sobie troszeczkę golda uzbierałem, specjalnie nie, nie wydawałem, żeby mieć na ten odcinek. Okej. Okej, wyszło całkiem fajnie. Mhm. Nie poradziliśmy sobie tutaj z tym przeciwnikiem, no ale może z tym się uda. Zobaczmy. Oni są mocni, powiem wam. Ale się udało, ale się udało. E, Okej, no to teraz może ten, Tarantula. czterdziesty drugi poziom, więc no na razie, na razie mam, mam pewną przewagę. Ładnie, jakieś budki. No budki to ja mam lepsze. Co mamy kolejnego? Rąbnięty rabuś. No cóż, poziom ma troszeczkę wyższy, ale nie bije jakoś tak specjalnie mocno. No dobra, uderzył całkiem mocno. Lecimy jeszcze raz. Troszeczkę grzybków zejdzie, ale troszeczkę zdobyłem w końcu. Ostatni odcinek był dosyć dawno. No mocne ma te krytyki. Spróbujmy na razie na tym przeciwniku. Na kamiennym trollu. Okej, no nie, ten to ma całkiem przyzwoity poziom, powiem wam. Z tym na bank sobie nie poradzimy, okej. Okay. Te lożki nie, to nie. No to zostaje nam tylko ten, jeszcze raz go spróbujemy. Bo mi się wydaje, że on jest najbliżej. Że on jest w naszym zasięgu. Dodajmy sobie, czekajcie, dodajmy sobie troszeczkę jeszcze tu. Porozdajmy resztę właśnie, o. Tutaj. A dostałem trochę hajsu za to, że pokonałem tamtego przeciwnika. Dobrze, rozdamy to sobie tak na przemian. Okej, za mało złota. I spróbujmy sobie jeszcze raz. Jeszcze może z, z dwa razy się pokusimy o bicie tego przeciwnika. No zobaczcie. O, udało się. No całkiem ładnie. Tutaj no już bym raczej nie liczył, ale spróbuję, żeby, żeby ewentualnie pokazać wam, że, że się nie uda. <laughs> Okej, no widzę, że stronka o, chyba odmawia posłuszeństwa. Anuluj. Zarządzaj, gotowe. Hm. Graj. Wrzuciło mnie. Ale grzyba nie zjadło chyba, więc... Hm. Ciekawe, nie da się iść. Okej, no nie da się iść na lochy. No zobaczcie, zlago... zepsułem coś. Okej, ustawmy sobie jakieś zadanko w karczmie. Może to jest za najwięcej doświadczenia. I, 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 o w ogóle ciekaw jestem, ile ja biorę warty, no do, dawno warty nie robiłem, no ale dobra. Nie da się sprawdzić, bo wziąłem zadanie. Przejrzyjmy sobie pocztę. Siema. Siema, oglądam twoje odcinki, dlaczego nie masz gildii? Zapraszam do naszej, mógłbyś polecić mój kanał na YouTube. Um, pozdrawiam cię, przyjacielu. Mm, Powiem wam, nie polecam na tym kanale innych kanałów na YouTube. Po prostu uważam, że każdy pracuje na siebie, że tak to ujmę. Współpraca jest jak najbardziej okej, ale tak mówię, nie, nie polecam, więc raczej yy, nie piszcie o to, czy, czy polecę, czy nie, ale tak czy owak bardzo cię pozdrawiam. Tutaj zapraszam do gildii, ja sobie już te wiadomości przeglądałem niektóre, dlatego możliwe, że tutaj ten widzicie. Okej, tutaj nie wiem w ogóle czemu jest tak śmiesznie, I D coś tam, coś tam, jak niedawno pamiętam, że to było od gracza, może mu zbanowali konto, nie wiem. Jesteś najlepszy, jesteś najlepszy, kolejne odcinki, pozdrawiam. E, pozdrawiam ciebie także, usuniemy sobie w ogóle wiadomości. Usuniemy sobie wszystkie zaproszenia do gildii. Ojku, to elo usunąłem, no trudno. Trudno, elo sobie usunąłem. Bo nikt nie będzie mógł do mnie pisać, jak ja tyle. Jak ja sobie tak zaspamuję skrzynkę. Wybaczcie, jeżeli w tych... Jeżeli w tym, w tym odcinku będę czytał wiadomości, które czytałem wcześniej, po prostu przez e, nieupatrzenie, nieopa-, e, po prostu przez nieuwagę. E, witam serdecznie, więcej powiem tylko, że chcielibyśmy pana w naszej drużynie. Suby poleciały. E, dziękuję bardzo. Być może się zdecyduję, no zobaczymy. Tutaj mamy kolejną wiadomość, temat. Chcesz do gildii? Nie chcę, przyjacielu. Zaproszenie, to czytałem. Mm, Okej, tutaj kolejny. Nie chcę. Chcesz do gildii? Nie chcę. Chcesz do gildii? Nie chcę. <laughs> Chcesz? Nie chcę. Zapraszam do gildii. Chcesz przyjść? Pisz do mnie. Nie chcę. Raczej nie chcę. I D, coś tam, coś tam znowu. Pozdro, jesteś spoko, ale mam pytanko prawdopodobnie. Czy biorę trawkę? Nie, nie biorę trawki. Nie, nie róbcie tak. E -e. Nie biorę trawki. Skąd nikt, jakby ktoś pytał skąd nikt, to szczerze nie mam pojęcia. Lecimy dalej. Chcesz do gildii P L S? Nie za bardzo. E, tutaj możesz dostać generator, ta na pewno generator. Sam możesz dostać generator na, nie wiem. Kurde. Generator grzybków. Nawet jak to działa, to to nie jest sprawiedliwe. Super nagrywasz, zapraszam cię do gildii. Jak dołączysz, dam ci oficerka. Dzięki wielkie, ale raczej moje. Na razie nie wiem, jakoś tak gram samodzielnie. Na gildię trzeba także coś ułożyć, że tak to ujmę, a ja sobie mm, pykam samodzielnie na razie. Okej, sprzedajmy sobie to. I może powinniśmy kupić ten pierścień. Wprawdzie spadnie nam wytrzymałość. Ile nam wzrośnie damage? No znacznie nam damage wzrośnie. Wytrzymałość, szczęście. No dobra, trochę tego stracimy, ale myślę, że Nie aż tak, nie aż, nie odbije się aż tak znacząco to na nas. Jakie są pasy? Ja bym sobie chętnie jakiś pasek dobry kupił, wiecie? Zobaczmy. Zobaczmy. Bo ja chyba jednak sobie nie kupię dobrego. W ogóle reszta mojego ekwipunku, te rękawiczki też już bym wymienił, ale... Okej, jeszcze jeden sobie raz zmienimy. O, to jest ciekawe, to jest ciekawe. Stracę troszeczkę inteligencji, ale i tak dalej jestem na plusie, jeśli chodzi o inteligencję. Bo, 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 no założyłem ten pierścień, tak? Więc w sumie czemu by nie... Czy mnie stać na ten pasek? Nie stać mnie. No to będę już musiał się, sobą będę już mus-, musiał sobie u-, uzbierać. A tymczasem ja się z wami, moi drodzy, żegnam. Dzięki za, za sto subów, już po, ponad sto subów. I cóż, trzymajcie się, napiszcie w ogóle, co sądzicie mm, o jakości tego odcinka, ponieważ nagrywam go w innym miejscu niż do tej pory. Tak jak mówiłem, się przeprowadzałem, jestem po przeprowadzce, także pozdrawiam was wszystkich, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!